Tym razem wysyłamy już bardzo specjalistyczny sprzęt, to są agregaty prądotwórcze. Przekazaliśmy na ostatniej sesji Rady Miejskiej osiemdziesiąt tysięcy na zakup takiego naprawdę dużego agregatu o wadze półtorej tony, który dzisiaj wyjedzie na granicę. Oprócz tego udało nam się pozyskać kilka sztuk od darczyńców. Co ciekawe, pięć sztuk agregatów prądotwórczych trafiło do nas z Niemiec, od niemieckiej firmy Conmoto Consulting Group. Tak się składa, że pracuje tam jeden z moich przyjaciół, pracownicy firmy zrzucili się, kupili te agregaty. Inna firma, duńska firma wyjechała z Chrzanowa dwa tysiące kilometrów, przywiozła te agregaty prosto z Niemiec. One są już dzisiaj przepakowywane u nas na magazynie, który użyczyła nam firma Hydro wraz z wózkami widłowymi, wraz z całą tą logistyką, która jest potrzebna, bo to są wszystko bardzo ciężkie paczki. Poza tym jeszcze trzy indywidualne osoby darowały nam dla Iwano-Frankiwska kolejne agregaty prądotwórcze, także naprawdę duża paczka z właściwie cały tir zapakowany agregatami prądotwórczymi wyjedzie dzisiaj. Tutaj również pomaga nam lokalna, tym razem firma transportowa Retrans, która to zawiezie na granicę. Także naprawdę coś niesamowitego. Poza mieszkańcami, poza osobami fizycznymi, które przynosiły datki od soboty do naszych punktów, również przedsiębiorcy bardzo mocno się zaangażowali i to nie tylko przedsiębiorcy z Polski, ale również przedsiębiorcy z zagranicy. Jestem naprawdę wszystkim Państwu niezmiernie wdzięczny. Strona ukraińska, nasi przyjaciele w Iwano-Frankiwsku bardzo doceniają te gesty. Oni nam tego nigdy nie zapomną. I to jest chyba w tym wszystkim najpiękniejsze, ta solidarność Polaków z Ukraińcami, Europejczyków z Ukraińcami w tej trudnej sytuacji wywołanej rosyjską agresją na Ukrainę.
Solidarne są też miasta partnerskie Iwano-Frankiwska, bo właśnie taki wspólny transport tego specjalistycznego sprzętu też ma wyjechać z Chrzanowa.
Tak, my od początku budowaliśmy taką koalicję wszystkich miast partnerskich Iwano-Frankiwska. Kontaktowaliśmy się z Rybnikiem, Opolem, Koszalinem, dzielnicą Ochota w Warszawie. To są przykłady tych miast partnerskich. Świdnica. Razem te miasta przysłały do nas właśnie ten najpotrzebniejszy, wymagany teraz, też oczekiwany najbardziej w Iwano-Frankiwsku sprzęt. On jest przepakowywany w takim centrum logistycznym, które można powiedzieć użyczyło nam, użyczyła nam firma Hydro. Za to też jestem serdecznie wdzięczny, bo to i pracownicy, i wózki widłowe to jest praktycznie cały dzień pracy przy przepakowywaniu tego wszystkiego i teraz wspólnym transportem organizowanym również przez naszych lokalnych przedsiębiorców cały ten sprzęt pojedzie na granicę, gdzie zostanie odebrany przez stronę ukraińską.
Jesteśmy na terenie jednej z chrzanowskich firm, gdzie trwa przeładunek i przygotowanie transportu ze specjalistycznym już sprzętem, który pojedzie na Ukrainę.
Tak, jesteśmy na terenie firmy Hydro, która wsparła nas tutaj logistycznie, ponieważ e, dokładnie w dniu agresji już e, gmina Chrzanów e, wystąpiła do innych miast partnerskich e, Iwano-Frankowska e, w celu jakiejś koordynacji wspólnej pomocy, ponieważ są to powiedzmy trudne przedsięwzięcia, zwłaszcza logistyczne.
E, No i kilka gmin w Polsce stwierdziło, że rzeczywiście e, Chrzanów będzie takim najbardziej odpowiednim miejscem do, e, takim mini hubem powiedzmy, do zgromadzenia tych rzeczy i do dalszego załadunku i transportu do Iwano-Frankowska. Dzisiaj e, samochód ładujemy między innymi agregatami prądotwórczymi. Oprócz tego e, udało nam się zebrać też od prywatnych mieszkańców, którzy jeszcze wczoraj między innymi ze Strzelec Opolskich pan przywiózł e, dwa agregaty prywatnie. E, Był też człowiek, e, jakaś grupa mieszkańców z Libiąża się zebrała, przywiozła agregat, który, na, na który wspólnie się złożyli. Osoba z Krakowa wczoraj też przyjechała, dowiedziała się o naszej akcji na Facebooku. Także mamy około ośmiu dodatkowych agregatów poza tym, co z własnej inicjatywy zebraliśmy. No i całą masę sprzętu, które właśnie te gminy dostarczyły. W tym momencie zastanowimy się, czy uda nam się zmieścić w jednym tirze.
Jakiego typu to jest sprzęt?
Karimaty, śpiwory, taki sprzęt survivalowy bym powiedział, ale bez, bez oczywiście broni i rzeczy, które tam miałyby służyć do walki. Ale są to kuchenki polowe, między innymi środki do oczyszczania wody. No jest to bardzo różnoraki taki sprzęt pierwszej potrzeby, ale dla obronności cywilnej.
Kiedy ten transport, czy te transporty mogą wyruszyć?
No, planujemy wyjazd tego samochodu dzisiaj, przeładunek w Rzeszowie, tam gdzie dedykowany samochód już bezpośrednio pojedzie na Ukrainę i liczymy, że być może już jutro dotrze do Lwowa, a być może jeszcze w sobotę już do, bezpośrednio do Iwano-Frankowska. Mamy rząd osób, z którymi się komunikujemy, monitorujemy cały przebieg tego, te, ten logistyczny, bo to nie jest, do, nie jest proste zadanie wysłać dzisiaj coś na Ukrainę, a jeszcze żeby trafiło w odpowiednie ręce. Także no, jestem w kontakcie z kilkunastoma osobami, które na każdym etapie będą, że tak powiem, przekazywały informacje, co, gdzie i w jakie ręce jest przekazywane. Jak tylko się dowiemy, że dotarło, to też będziemy informowali.